Jeśli nie wiesz, do czego służy słowo kluczowe infer, ten film jest dla Ciebie. Zapraszam. Ogólna koncepcja stojąca za infer jest dość prosta. Mówiąc najbardziej skrótowo, infer pozwala nam stworzyć nowy typ na podstawie typów warunkowych. Dodając nieco więcej szczegółów, infer pozwala nam przechwytywać konkretne składowe typów warunkowych. Po tej skróconej definicji można się spodziewać, że infer nie może istnieć poza typami warunkowymi. Jest to oczywiście prawda. Infer możemy używać tylko razem z typami warunkowymi. Także zanim przejdziemy do samego infer, będziemy musieli zrobić sobie krótką powtórkę z typów warunkowych. Jednakże w całym tym odcinku nie będziemy poruszać bardziej zaawansowanych struktur, takich jak na przykład typy generyczne. Infer może spokojnie poradzić sobie bez typów generycznych i nie musimy ich wdrażać. Bardzo często widziałem tutoriale po 20 minut, które skupiały się na zaawansowanych strukturach zaciemniających ideę infera. W tym filmiku postaramy się w jak najbardziej prosty sposób pokazać Ci, do czego służy to słowo kluczowe. Ok, no to przypomnijmy sobie w ekspresowym tempie, co to są typy warunkowe. Zdefiniujmy sobie jeden typ o nazwie test i ten typ będzie ustalany warunkowo. Szybkie wyjaśnienie składni. Działa to bardzo podobnie jak w klasycznym JavaScriptie. To znaczy, że po pytajniku wchodzimy do case'u true, czyli prawdziwego, a po dwukropku wchodzimy do case'u else, false, czyli tego, który będzie w momencie, gdy warunek nie zostanie spełniony. Teraz krótkie słowo na temat samego warunku. Mamy tutaj tak naprawdę trzy składowe. To, co jest po lewej stronie od extends i to, co jest po prawej stronie od extends. I teraz najprościej wyjaśniając, warunek jest spełniony pozytywnie wtedy, gdy to, co jest po lewej stronie, da się przypisać do tego, co jest po prawej stronie. Czyli po prawej stronie mamy stringa, no i po lewej stronie mamy AAA, co również jest stringiem, czyli warunek jest prawdziwy. Jak najedziemy sobie na type test, no to zobaczmy, że jest number, czyli warunek został zinterpretowany jako prawdziwy. Gdy po lewej stronie damy sobie na przykład raz, 2, 3, no to raz, 2, 3 to nie jest string, więc otrzymamy tutaj booleana i wszystko się zgadza. To w zasadzie tyle. Podstawowa składnia typów warunkowych. Żeby pogadać sobie dalej o inferze, ten typ już nam nie będzie potrzebny, więc wyrzucę go, żeby nie zajmował nam miejsca. I dodajmy sobie jedną małą funkcję. Posiada ona dwa argumenty typu number, arg1 i arg2 oraz zwraca nam prostego stringa. Na tej podstawie będziemy chcieli sobie przetestować, jak działa słowo kluczowe infer. Żeby tego dokonać, wrzucę na ekran jeszcze jeden typ i zaraz przeanalizujemy, z czego się składa. Ok, zobacz. To jest bardzo podobny typ do tego, który widziałeś na początku, natomiast jest nieco bardziej złożony.
Po pierwsze, sprawdzamy sobie typeofem naszą funkcję, którą tutaj wrzuciliśmy przed słowem kluczowym extend, czyli to jest to, co będziemy sprawdzali, czy możemy przypisać. Następnie warunkiem przypisania będzie args od any, które zwraca any. Taki zapis mówi nam, że może tutaj być jakakolwiek funkcja z jakimikolwiek argumentami typu jakiegokolwiek i co więcej, ta funkcja może zwracać cokolwiek. Póki co nie ma to zbyt wiele sensu, ale spoko, zaraz się wyjaśni. Dobra, czyli w tym momencie każda funkcja, którą przekażemy, będzie spełniała ten typ. Ok, jeśli typ jest spełniony, no to nasz type 1 to będzie A, jeśli by nie był, no to będzie B, ale jak się pewnie domyślasz, no to będzie A, ponieważ każda funkcja może zostać spełniona. Gdybym tutaj rozkazał, że typem zwracanym ma być boolean, no to wpadamy wtedy do B. Typy warunkowe działają tak, jak miały działać wcześniej. Ok, ale teraz chcemy, żeby do gry wkroczył infer. Wyobraź sobie, że chcielibyśmy, żeby ten typ zwrócił nam typ, który jest zwracany przez funkcję powyżej. Brzmi jak masło maślane? Już wyjaśniam. W tym miejscu dodajemy sobie infer i definiujemy zmienną r i zamiast a po prostu ją zwracamy. Wygląda to teraz w ten sposób i zobacz, zamiast a, które było tutaj wcześniej ustalone, teraz typ 1 ma typ string. Dlaczego string? Dlatego, że funkcja powyżej zwraca stringa. Gdyby zwracała sobie true, no to tutaj byłby boolean. Gdyby zwracała sobie raz, dwa, trzy, tutaj byłby number. Czyli infer pozwolił nam przechwycić typ zwracany przez funkcję, no i przypisać go do tego typu. Czyli zdanie, które wypowiedziałem na początku, ma teraz trochę więcej sensu. Infer to tak naprawdę sposób na to, żeby stworzyć nowy typ na bazie typów warunkowych, a konkretnie, żeby przechwycić jakąś wartość z tych wszystkich składowych typu warunkowego, no i stworzyć na tej bazie nowy typ. Co więcej, zamiast po prostu R, moglibyśmy tutaj sobie to lekko zmodyfikować. Zauważ, że mogę dodawać sobie na przykład kolejne unie typu number, boolean, gdyby tutaj zwracany był dalej string, czyli powiedzmy AA, no to teraz typem tutaj będzie string, number lub boolean. Infer pozwala nam modyfikować przechwycony typ. Zatrzymajmy się jeszcze na moment przy typie zwracanym i możesz powiedzieć, że w sumie ale co to za magia, mogę sobie przecież użyć tego wbudowanego w TypeScript typu, który nazywa się return type. I owszem, możesz i co więcej powiem Ci, że nawet ten typ jest bardzo podobny do tego, który właśnie sobie tutaj skonstruowaliśmy, bo wygląda w dużym skrócie właśnie tak. Czyli Wprowadza sobie infer do typu zwracanego i jedyna różnica jest taka, że mamy na samym końcu any, my ustaliliśmy b, ale tak naprawdę nie ma to większego znaczenia, ponieważ w tym naszym przykładzie i tak nigdy nie weszlibyśmy do tego case'a negatywnego. To co ważne, dzieje się tutaj trochę magii, bo są typy generyczne, więc nie chciałem tego pokazywać od początku, bo to jest odcinek o inferze, a nie o typach generycznych. Prawdopodobnie nagramy osobny o generykach. Także generalnie zrobiliśmy sobie własną implementację return type'a. Działa to dokładnie tak samo, bo zobacz, że zwraca nam string, ale jest trochę prostsze, po prostu wiesz, jak zrobić to samodzielnie. No dobra, ale typ zwracany to nie jest jedyna opcja, gdzie możemy wykorzystać infer, dlatego właśnie chciałem, żeby tutaj była funkcja. Możemy też sprawdzić, jakiego typu są argumenty, które przekazujemy do tej funkcji, czyli możemy zrobić tak. Weź pod uwagę, że to, że wcześniej nazwałem tutaj r, to jest nawet nie konwencja, po prostu tak sobie nazwałem, ale tu może być równie dobrze inna nazwa, na przykład args, i dobrze, żeby była inna nazwa, po to, żeby było wiadomo, co dokładnie siedzi w tej zmiennej. Ok, wycofam sobie starego infera i w tym momencie zamiast r będę zwracał args. No i zobacz, że type 1 teraz jest tego typu, którego były argumenty w myFunction, czyli jest to tablica dwóch numberów arg1 i arg2. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby także poza infer args dołożyć sobie tutaj stary infer i nazwać go inaczej, na przykład returned. Teraz jesteśmy w stanie wziąć ten drugi infer i połączyć go z tym pierwszym. Nie ma to większego sensu tak naprawdę, ale chcę Ci tylko pokazać, że jest to możliwe, czyli możemy inferować więcej niż jedną wartość w ramach jednego typu warunkowego. W tym momencie pokazuje nam, że type 1 to może być string lub tablica dwóch argumentów arg1, arg2, które są numberami. Ok, na sam koniec chcę Ci jeszcze pokazać jeden nieco bardziej życiowy przykład, by wyekstrahować, czyli przechwycić typ jakiejś tam bardzo głębokiej property, na przykład deep important property, tak jak tutaj Ci przygotowałem. Bardzo przydatne do tego może być właśnie infer. Zobacz, jak to jest zrobione. Tworzymy sobie typ, który ma się zmatchować z całą tą strukturą, czyli ta struktura powyżej ma być identyczna jak struktura obiektu poniżej. Na samym dole bierzemy sobie za pomocą słówka kluczowego infer i definiujemy zmienną o nazwie nested i zwracamy ją po pytajniku. Teraz match from object property jest typu string. Gdybym tutaj sobie zrobił boolean, czyli na przykład true, no to tu byłby boolean. Jeśli zrobimy sobie raz, dwa, trzy, no to number. Mam nadzieję, że ten przykład jest nieco bardziej życiowy. Jeszcze na samym końcu chcę Ci zwrócić uwagę, że tutaj po dwukropku zwracamy typ never. Mogłoby być też na przykład any. Jeśli nie wiesz, czym różnią się typy never, any lub unknown, to zapraszam Cię do jednego z filmów, który nagraliśmy na kanale. A tymczasem to by było na tyle na temat infer. Mam nadzieję, że po tym filmie infer nie kryje przed Tobą żadnych tajemnic. W opisie do tego filmu znajdziesz również PDF z podsumowaniem odcinka. Możesz go odebrać po zapisie do naszego newslettera. Gorąco Cię do tego zachęcam. A tymczasem do następnego. Cześć!